Witam serdecznie. Dzisiaj piekę ciasto pijany kokos. Ciasto pijany kokos. Dzisiaj znowu ciasto. Uwielbiam piec ciasta, wiecie o tym. Święta tuż, tuż, więc myślę, że jeszcze się załapiecie na ten przepis. No, myślę, że to ciasto będzie dla dorosłych, <laughs> chociaż dziecko może gdzieś tam coś skubnąć, jak mu będzie smakowało. No i co? I myślę, że zachwycicie się tym ciastem. A jeszcze mam pytanko. Zobaczcie, co nowego mam dzisiaj w kuchni. Czekam <laughs> i sprawdzam waszą spostrzegawczość. No i co? Czekam na łapki, czekam na komentarze pod filmikiem. Subskrybujcie, będziecie na bieżąco. Oczywiście wszystko to mnie motywuje do pracy i bardzo za wszystko dziękuję. Tutaj mam składniki na ciasto. Pieczemy dwa placki. Potrzebujemy 2,5 szklanki mąki. Przesiałam sobie już tutaj na stolnicę. 4 żółtka, 250 g tłuszczu. Ja mam masło, może być margaryna, pół szklanki cukru. Ja daję cukier puder, łyżeczka proszku do pieczenia, powidło z czarnej, oj przepraszam, dżem z czarnej porzeczki, 300 gram. Najlepiej kupić w Biedronce. Ja kupuję, tam jest ponad 400 gram. Akurat jest bardzo dobre. Dodajemy cukier, proszek, mieszamy, dodajemy żółtka i trzemy masło. Łączymy nasze składniki, siekamy chwilkę. No i zagniatamy szybciutko nasze ciasto. Teraz nasze ciasto dzielimy na dwie części, bo pieczemy dwa takie same placki. Ja akurat mam dwie blaszki takie same. Muszę sobie te wymiary. Tu dół mierzyłam 22, 32, może być 21, 31, to zależy jakie są blaszki. Wiecie, jak już mój sposób na... Ja mam zaznaczone tu i sobie rozwałkuję to ciasto, więc robimy dwa dokładnie takie same placki. Ja będę piekła w tym samym czasie dwa. Ciasto dajemy na pół godziny do lodówki, można dać w całości, można właśnie rozwałkowane tak jak ja. Daję na chwilkę, tak jak mówię, pół godziny, do godziny, zależy ile macie czasu, możecie, może chwilę posiedzieć w lodówce. No i smarujemy. Ciasto wyjęłam z lodówki, połowę dżemu na jeden placek, drugą na drugi. Do piekarnika 15 minut, 180 stopni. W termobiegu myślę, że ja dam 170. No i właśnie pojawia nam się kokos. I to na dodatek pijany, jak już wspomniałam. Przygotowałam wcześniej, bo to musimy przygotować sobie właśnie wieczorem, żeby całą noc to było w lodówce. I tutaj zaraz powiem co. To jest bardzo proste. Po szklance. Szklankę kaszy manny, szklankę kokosu, szklankę cukru i szklankę wódki. To zalewamy, zobaczcie, takie to wychodzi. Siedzi całą noc w lodówce.
Można, jak ktoś nie lubi, bo to jest dość takie intensywne z tą wódką, jest to dość takie mocne. No, jednym bardzo smakuje, inni może właśnie nie lubią tak dużo alkoholu. Można rozcieńczyć pół na pół wódkę z wodą, pół szklanki wody, pół szklanki wódki. Teraz i jeszcze do tego będzie kostka masła i będę miksować po łyżce, dodawać do masła. Miksuję teraz masło. Zmiksowałam masło, po łyżce dodajemy naszej masy kokosowej. I miksujemy oczywiście tak. I widzicie, placki mam upieczone i musicie sprawdzać, bo myślę, że tak 15-20 minut to spokojnie można, bo ten dżem musi być, nie może być płynny. Musi tak wyschnąć, tak się ładnie zrobić. Teraz masę naszą, wiecie co, próbowałam tą masę i się chyba opiłam. <laughs> Jest tak alkoholowa, że... No dobra, już lepiej nic nie będę mówiła. Ale jest pyszna. Dobra, wykładamy. I nasze ciasto drugie. Przykrywamy. Posypujemy kokosem. Gotowe, oczywiście na parę godzin do lodówki najlepiej. I myślę, że to ciasto będzie idealne na Sylwestra. <laughs> Też już alkoholu nie podajemy, tylko ciasto z alkoholem. Jeszcze pijane śliwki zrobimy i już wszyscy będą po prostu ululani. A nie będą tańczyć. Dobra, za dużo gadam, idę do lodówki. Wygląda ślicznie z tymi czerwonymi obwódkami. A smakuje? Wow. Nie jest za wysokie. Można, jeżeli ktoś chce wyższe, na mniejszych blaszkach upiec, ale powiem wam, że ono jest, ma tego alkoholu i wystarczająca jest ta właśnie grubość, jest, po prostu łączą się te smaki i wszystko tak idealnie gra. Naprawdę super.